Myślę, że świat nie byłby taki sam, gdyby nie zawody Winter Cup.
W nocy chyba był mróz, bo na trasie panowały bardzo dobre warunki, to znaczy w pierwszym przejeździe było trochę takiego sypkiego śniegu, natomiast w drugim wyszedł spod spodu lód, więc naprawdę było twardo. Chciałam dzisiaj pojechać dwa dobre przejazdy i tyle. Udało się, jestem bardzo zadowolona, super. Znaczy, jeśli chodzi o organizację zawodów, no to super. Sam fakt, że te zawody to jest slalom i gigant w jeden dzień i po dwa przejazdy, no organizacja jest super i bardzo mi się podoba generalnie tutaj atmosfera.
To jakiś taki ostatni krzyk, żeby trochę się pościgać. Organizacja jest spoko, jest to fajna opcja, żeby po prostu spotkać się, potrenować coś przed, pojeździć. W slalomie było ciężko, niewątpliwie nie mój dzień i trudne ustawienie w mojej opinii, ale poza tym super.
8, 36 miejsce. Tutaj jest.
My mamy tu taką prywatną ligę, ona się nazywa Ligą Forlauferów, ewentualnie Ligą Spoceńców. To w zależności od nazewnictwa.
Tak. No wiadomo, Kraków, Gdańsk to ten sam poziom, dlatego tutaj mamy kolegów z Krakowa, z którymi się ścigamy. Już tak nie do końca im idzie.
Jak w podstawówce nie nauczyli cię, co to jest kąt prosty, to tutaj mamy doświadczenie razy 3. Także spokojnie każdy nadrobi zaległości, nawet z podstawówki. To jest Winter Cup, bawi i uczy.
Zawody Winter Cup to jest zdecydowanie przygoda mojego życia, także wróciłem tutaj, można powiedzieć, z łezką wokół i oglądałem tych młodych zawodników, którzy się ścigali, tak jak ja drzewiej tutaj brałem udział w tych zawodach. Coś wspaniałego, zdecydowanie najlepsze zawody w Polsce.
Jaka miłość, to już jest styl życia, to jest istna przygoda. Polecam każdemu spróbować. Dobrze się jechało, trochę nierówno, jak to zawsze warunki szczawnickie. Dzioby w dół i jazda, mocne przyłożenie. Skręty są dwa, jeden w prawo, drugi w lewo. Filozofia jest prosta, jechać trzeba.
Wrażenia jak zawsze wyśmienite. Trasa przygotowana bardzo dobrze. Słoneczko świeci nad nami, więc czego chcieć więcej. Oczywiście dodatkowo mój kolega oraz kochanek Paweł, z którym możemy, że tak powiem, spełniać swoje pasje oraz pasję w innych formach, oczywiście też również sportowych, pozazawodowych.
Każdą noc przed Winter Cupem spędzamy razem, dlatego wtedy są takie wyniki.
To jest mój trzeci sezon na Winter Cupach. Zaczęłam od razu, jak poszłam na studia. Jeżdżę na nartach praktycznie całe swoje życie. No i jak mi dzisiaj poszło? No to mogło być lepiej, ale warunki były naprawdę bardzo fajne. Twarda trasa, zlodzona, ale jak ktoś ma dobrze narty przygotowane, to bardzo dobrze się jechało.
Narciarze i snowboardziści zazwyczaj się nie lubią, ale ja stwierdziłem, że trzeba połączyć te dwa światy i zbliżyć je do siebie, dlatego prosto po finałach Pucharu Polski w narciarstwie przebrałem się i udałem na Mistrzostwa Polski Akademickie w snowboardzie. Dotarłem na trasę, zjechałem i wróciłem na finały, bo jednak królowa sportu jest tylko jedna i liczy się tylko narciarstwo i dobra zabawa.
I co? Nie wypinaj!